Cześć! W dzisiejszym odcinku Czułostek opowiem o dotyku. Dlaczego dotyk jest ważny, co się dzieje, jeśli jesteśmy pozbawieni dotyku, w jaki sposób cierpimy, usychamy, znikamy i co zrobić, aby na stałe dotyk zagościł w naszym życiu. Nazywam się Magda Olech. Jestem psycholożką i certyfikowaną przewodniczką kąpieli leśnych i terapii lasem. Kształcę się i pracuję w nurcie poznawczo-behawioralnym i terapii akceptacji i zaangażowania, które są dla mnie punktem wyjścia w poszukiwaniu czułości w życiu i afirmowaniu wartości ludzkiej natury. Po więcej informacji zapraszam na stronę magdaolech.pl, a inne wartościowe linki znajdziesz w opisie odcinka. Zasubskrybuj ten podcast, aby nie ominął Cię żaden czuły odcinek. Bądźmy dla siebie czuli. Dotyk. Dotyk to podstawowa, niemalże pierwotna potrzeba każdego żyjącego człowieka, każdej istoty tak naprawdę na Ziemi. Podstawowy zmysł, z którym komunikujemy się ze światem. I badania pokazują, że noworodki już godzinę po urodzeniu, kiedy rzeczywiście mają kontakt skóra do skóry, kiedy są dotykane, głaskane, przytulane, czy tak nawet zakocykowane, zapieluszkowane, wtedy rzeczywiście reguluje się ich temperatura, tętno, oddech, a nawet zmniejsza się płaczliwość. Tak samo dotyk działa na matki, ponieważ dotyk rzeczywiście wzmaga produkcję hormonu relaksacyjnego, tak zwanego, czyli oksytocyny, która uśmierza ból, ale jednocześnie jest nazwana hormonem macierzyństwa, ponieważ oksytocyna uczy nas więzi, zaufania, relacji, czułości. No i właśnie stąd też dotyk gdzieś w czułostkach. Bo jak pokazuje życie, jak pokazują badania i eksperymenty również mniej lub bardziej etyczne, przeprowadzane na ludziach czy na małpkach rezusa, my będąc pozbawieni dotyku, tak naprawdę jesteśmy pozbawieni życia, bo dotyk to życie, dotyk to relacja, dotyk to komunikacja. I rzeczywiście brak dotyku w naszym życiu może powodować stany depresyjne, lękowe, co więcej, może obniżać naszą odporność, bo Udowodniono, że ludzie chorujący, przebywający w szpitalach, poddający się terapii dotykiem, zdrowieją szybciej, szybciej dochodzą do zdrowia. Ich komórki NK, czyli te takie natural killers, zwiększają się i pomagają zwalczać choroby. No właśnie. Dotyk jest formą komunikacji i rzeczywiście dotyk może być i zaproszeniem, i formą pocieszenia, i takim zaproszeniem do zabawy, i wyrażeniem bliskości, miłości. No oczywiście dotyk też może komunikować stawianie granic i pewnego rodzaju odsunięcie i powiedzenie stop, odtrącenie, ale przede wszystkim dotyk jest formą nawiązywania relacji i więzi. I tu ciekawa sprawa, bo Robin Dunbar, który napisał książkę Pchły, plotki, a ewolucja języka, stawia taką tezę, czy taką hipotezę, w której mówi, że w ogóle język nasz, którym my jako ludzie, jako homo sapiens się posługujemy, właśnie ewoluował z dotyku, a tak naprawdę z iskania, bo kiedy Dunbar jest i antropologiem, biologiem i obserwatorem ludzkich i zwierzęcych zachowań. Kiedy obserwuje się małpy, które iskają się, czyli właśnie w taki powtarzalny, rytmiczny sposób przeszukują swoje głowy czy ciała w poszukiwaniu pasożytów, to rzeczywiście one nawiązują relacje, nawiązują tę bliskość. One się tak właśnie komunikują. Komunikują się przez dotyk, przez tą właśnie bliskość. I Dunbar wysnuł taką hipotezę, że my, pochodząc od naszych przodków, małp człowiekokształtnych, kiedy zeszliśmy z drzew i ruszyliśmy na sawannę w poszukiwaniu pożywienia i w poszukiwaniu przygód, wtedy nasz dystans między nami, między ludźmi zwiększył się. No i nie było już takiej okazji do dotyku. I nie było takiej okazji do bliskości, ale potrzebowaliśmy nawiązać tę relację, stąd też wytworzył się język, wytworzyła się komunikacja. I stety lub niestety ten kontakt cielesny, ten podstawowy, pierwotny zmysł, właśnie jakim jest dotyk, został zastąpiony przez język, przez komunikację. I stąd wzięły się też takie trochę gadające główki, gadające głowy. No tak, teraz tak jak ja trochę, taka gadająca głowa, I język zastąpił zmysł dotyku. O tym dotyku na co dzień zapominamy, zapominamy o tym, jak on jest ważny, jak on jest istotny, jak on wpływa na nasz dobrostan, na nasze samopoczucie, bo właśnie zagadujemy rzeczywistość, racjonalizujemy ją, próbujemy ją zintelektualizować, właśnie zagadać, a nie podoświadczać, podotykać. I wspominałam już o tym, że liczne eksperymenty pokazują, jak dotyk jest ważny i istotny i myślę, że takim przełomowym eksperymentem był eksperyment Harlowa z 1965 roku, kiedy to amerykański badacz na tamte czasy, no, jeszcze dopuszczalne, ale jak sobie pomyślimy teraz o tym eksperymencie, to był on wysoce nieetyczny, ponieważ Harlow próbował odpowiedzieć na pytanie, jaka jest istota miłości i czym jest miłość. Do tego eksperymentu wykorzystał makaki, małe małpki rezusy, które zostały zabierane zaraz po urodzeniu matkom i umieszczane w klatkach. Umieszczane w klatkach. I ten eksperyment miał wiele różnorakich wariacji i wariantów, natomiast jednym podstawowym było stworzenie dwóch matek, jednej drucianej, drugiej materiałowej. I Harlow, tworząc matkę drucianą, tak jak nazwa wskazuje, rzeczywiście zbudował taką konstrukcję z drutu, do którego przyczepiona była butelka z mlekiem i tamte małpki mogły się najeść. Natomiast drugą matkę stworzył materiałową. Tę samą konstrukcję drucianą obtoczył materiałami różnego rodzaju, kocykami czy szmatkami i obserwował, co małpki będą robiły, jak będą się zachowywały. I rzeczywiście, uspokajając tą swoją pierwszą podstawową potrzebę pożywienia, małpki rzeczywiście wskakiwały na matkę drucianą, żeby się najeść. Natomiast zaraz po zjedzeniu przeskakiwały na matkę materiałową, właśnie żeby się przytulać i zaspokajać tą swoją potrzebę dotyku, bliskości, budowania więzi, właśnie ukojenia na tej matce materiałowej przebywały. I co ciekawsze, bo tak jak powiedziałam, wielu było wariantów tego eksperymentu, były małpki, które tylko i wyłącznie wychowywały się na matce drucianej.
I skutki takiego wychowania były przerażające, bo były to małpki, w których rozwój postępował o wiele gorzej. Były to małpki, które były zastraszone, spłoszone i tak naprawdę niezdolne do żadnej koegzystencji w swoim późniejszym życiu. Co ciekawe, w takim zestawieniu małpek wychowanych na matkach drucianych i materiałowych, to takie małpki wpuszczone do pomieszczenia dla nich zupełnie nowego, obcego, w którym było wiele zagrożeń, małpki wychowane na matkach drucianych, czyli tych pozbawionych dotyku, absolutnie były zalęknione, przestraszone, nie eksplorowały tych pomieszczeń, nie były w stanie w ogóle oderwać się i wyjść z kąta, czy z tej klatki, z której były wypuszczane, panikowały i nie były zdolne do eksploracji świata. Te małpki wychowane na matkach materiałowych były ciekawe świata. Miały tą swoją bazę, to swoje właśnie bezpieczeństwo i rzeczywiście ten początkowy lęk one potrafiły złagodzić i tak uspokoić się w ramionach. No tutaj cudzysłów, matki materiałowej właśnie w kontakcie z materiałem, właśnie dotykając materiału. Więc tutaj Harlow, badając naturę miłości, odkrył tak naprawdę istotę dotyku. Tego, że ten zmysł sprawia, że rośniemy, że rośnie nasze dobre samopoczucie, nasz dobrostan, że rośnie nasza ciekawość, odwaga, wiara w siebie też, ale też umiejętność budowania relacji, kreatywność i ciekawość. Natomiast Harlow i jego eksperyment, mimo, tak jak powiedziałam, no wysoce nieetycznych zachowań, to były lata 60., przyniósł pewnego rodzaju rewolucję, bo rzeczywiście ten eksperyment uświadomił najpierw naukowcom, badaczom, psychologom, ale później też ludziom, że tak naprawdę nie ma znaczenia karmienie i tutaj mamy rozwiązanie takiego odwiecznego dylematu, czy karmić piersią, czy karmić butelką i że to tylko mama może tak naprawdę dostarczać ten pokarm i powinna zostać w domu i to potomstwo wychowywać. Tu pojawiła się taka furtka dla kobiet, dla feministek, ale też dla mężczyzn, że tak naprawdę karmienie, okej, jest jedną z podstawowych potrzeb i bez zapewnienia pokarmu i bez dostarczenia sobie energii, no nie przejdziemy do dalszych etapów życia i eksplorowania rzeczywistości, ale jest to tylko etap. Tak naprawdę najważniejsza jest bliskość, czułość, miłość, dotyk, które tak naprawdę może dać jeden lub drugi rodzic lub osoba, która takim maleństwem się zaopiekuje i która takie maleństwo wychowuje. Więc było to przełomowe i rewolucyjne w tamtych czasach, również z punktu widzenia instytucji, czyli ta myśl o ważności dotyku przeszła do instytucji opiekuńczych, do domów dziecka i do szpitali, gdzie rzeczywiście zaczęto kłaść nacisk na to, aby dzieci dotyku nie zostały pozbawione. Nawet takie malutkie, nowonarodzone dzieci, dzieci przedwcześnie narodzone, mogły właśnie dorastać już od samego początku w takim dobrostanie i że ten dotyk ma dla nich absolutnie zbawienne skutki. Dotyk jest istotnym elementem naszego dobrostanu i życia, ponieważ rzeczywiście on potrafi zmniejszyć niepokój, zmniejszyć stres. Dopamina i serotonina, które są wytwarzane podczas dotykania, znacznie poprawiają nastrój. Również oddziałują na nasz ośrodek przyjemności, który znajduje się w mózgu i właśnie odpowiada za nasze dobre samopoczucie, za nasz dobrostan. Dotyk, tak jak już wspominałam, wzmacnia układ odpornościowy, obniża ciśnienie krwi. Oksytocyna, która, tak sobie myślę, o czułostkach powinna być sponsorem każdego odcinka podcastu, jest odpowiedzialna właśnie za czułość, za poczucie więzi, za pozytywne myślenie, za kształtowanie w nas zaufania, zaufania do siebie, ale zaufania do innych, za optymizm, który się w nas pojawia i, tak jak powiedziałam, za współczucie do samego siebie, do innych ludzi, za empatię i właśnie za te elementy czułości. Stąd też dotyk w czułostkach zagościł i temat dotyku tak ważny jest, abyśmy się rzeczywiście potrafili dotykać, otwierać na dotyk, na różne jego formy, bo rzeczywiście jak pokazują badania, każdy dotyku potrzebuje, każdy z nas, natomiast rzeczywiście dotyk jest też i potrafi być też elementem tabu. Myślę, że to jest pomysł na jeszcze jeden odcinek, ale jeśli myślimy o dotyku kobiet i mężczyzn, to rzeczywiście mężczyźni pozbawieni są, że tak powiem, takiej umiejętności dotykania bez elementów romantycznych, czy intymnych, czy seksualnych. I jeśli sobie pomyślimy o tym, w jaki sposób chłopcy są wychowywani, to rzeczywiście ten dotyk towarzyszy im jako małym dzieciom, czy jako chłopcom i później on w jakiś sposób wpada do tego koszyka, do tej przestrzeni takiego tabu. Mężczyźni raczej poklepują się po ramionach, ale szczególnie w naszych obszarach kulturowych, tak? Bo powiedzmy, to też jest jeszcze różnica kulturowa, ale już tak mówiąc bardzo ogólnie i stereotypowo, to mimo wszystko w dorosłym życiu bardzo mało u mężczyzn jest tego takiego przytulania, czy w ogóle otwarcia na dotyk, na objęcie siebie w ramionach, czy w ogóle innego mężczyzny bez podtekstów. To też jest, myślę, że ogromny problem i ogromny ciężar dla jednej i drugiej płci, gdzie rzeczywiście szukamy tego wsparcia. U kobiet jest to w bardziej naturalny sposób, że potrafimy iść koleżeńsko za rękę, przytulić się, pogłaskać, objąć czy paść sobie w ramiona. Mamy tutaj tą większą swobodę i to też myślę, że mogłoby być takim właśnie powodem, dla którego kobietom też jest łatwiej w jakiś sposób o emocjach mówić, dzielić się z różnego rodzaju troskami i problemami, właśnie też szukając tego kanału, tego zmysłu dotyku, tej bliskości. Myślę, że mężczyźni w jakiś sposób zostają tego pozbawieni i kojarzą dotyk właśnie tylko mocno obarczony kontaktami intymnymi, seksualnymi. Natomiast dotyk, o ile jest w obopólnej zgodzie, potrafi być leczniczy i są nawet już takie programy od lat, w których właśnie starsi, samotni ludzie szukający interakcji i dbający o budowanie więzi, zapraszani są na przykład do różnego rodzaju placówek leczniczych, do szpitali i mają takie zajęcia, taki czas z nowonarodzonymi dziećmi, których mogą tulić i przy takiej obopólnej korzyści razem wzrastać i cieszyć się tym dotykiem, który rzeczywiście minimalizuje to napięcie, stres i redukuje niepokój. I rzeczywiście dotyk może być różny i różne formy dotyku możemy poszukiwać. Od zwyczajnego uścisku, podania dłoni, przez pocałunek, przez przytulanie, przez głaskanie naszych zwierząt. No ja oczywiście namawiam do przytulania drzew i do szukania dotyku w naturze, do dotykania mchu, liści, do spacerowania boso po trawie, po glebie, po kamykach, po plaży. To wszystko też pozwala nam złapać kontakt ze sobą, złapać kontakt z dotykiem. Bardzo dobrym sposobem jest, jeśli nie jesteśmy aż tak dotykalscy, to jest wzięcie ciepłej kąpieli lub prysznica naprzemiennego. To jest też morsowanie, <laughs> może być takim sposobem. Sprawdzają się bardzo dobrze koce obciążeniowe, otulanie się też takimi przyjemnymi materiałami, które pozwala właśnie też gdzieś tym receptorom dać się odprężyć. To są różnego rodzaju masaże, automasaże, rolki, masaże powięziowe. Naprawdę myślę, że sposobów na dotyk może być wiele i każdy znajdzie dla siebie coś, że tak powiem, dobrego. Natomiast rzeczywiście jest to kluczowe, żebyśmy ten dotyk do naszego życia zapraszali i żebyśmy się dotykali i byli dla siebie czuli.